Siema w czwartym odcinku niesamowitego Minecrafta. Dzisiaj pokażę wam coś, co właśnie super po prostu wymyśliłem niedawno. Otóż właśnie w wersji 1.7 doszły tłoki i wymyśliłem, jak zrobić automatyczną hodowlę trzciny cukrowej. To możemy już zaczynać. Ok, więc musimy wykopać tutaj taki dołek, żeby tutaj posadzić naszą trzcinę i potem, żeby to wszystko działało. Więc tak, kopiemy go 4 szerokości i 9 wzdłuż. Na razie tylko takie, tutaj chwila łopata. Na razie takie jednokratkowe w dół, a zaraz to rozbudujemy troszkę. Zrobienie tego nie jest wcale trudne. Będziemy do tego potrzebować tylko trochę repeaterów, pistonów oraz czerwonego proszku i kilka jeszcze redstone'owych pochodni. Ok, jeszcze tutaj wykopujemy takie, żeby to nam spływało, to w tym będzie płynąć woda. Ta trzcina cukrowa, ta hodowla działa całkowicie automatycznie. I teraz tak. Tutaj robimy takie zwarcie jakby. Taki mechanizm, co będzie robić zwarcia. I tutaj tak, dajemy tutaj jedną, kładziemy taki jeden klocek, dajemy tutaj redstone'ową pochodnię, z drugiej strony też. I teraz kładziemy na górę jeden redstone i tutaj kładziemy naokoło. Aha, i najlepiej, żeby to był jeden, bo później będzie strasznie to wszystko właśnie tak syczeć. A jak jest jeden, to to aż tak mocno nie syczy, bo nie jest tak często. I teraz tak, tutaj kładziemy redstone'a. O tak, tutaj kładziemy i z tej strony tak samo. Tutaj muszą być dwie kratki odstępu, ponieważ tutaj muszą być jeszcze nasze pistony i repeatery. A więc tak. O. A nie, dobrze było. Ok, teraz kładziemy nasze repeatery w tą stronę. Właśnie tak. Nie zmieniamy nic. Ok, i z drugiej strony tak samo.
Jak zaraz tutaj zobaczycie, to gdy to się włączy, wszystkie repeatery też się włączą. I tutaj ustawiamy pistony. Aj, o, jak to się włącza, wszystkie repeatery też się włączają i to powinno wszystko działać. Teraz stawiamy repeater, znaczy pistony. Aj, to mnie odpycha tutaj. O, tak to powinno wszystko wyglądać. Teraz zalewamy tutaj ten najgłębszy kawałek wodą, żeby ta trzcina cukrowa nam spadała tam. No i ostatnie, czyli sadzenie trzciny. Kiedy taka trzcina urośnie, to właśnie ten piston ją zetnie. Aha, no zaoszczędzimy dwa repeatery i jeszcze, bo tutaj nie można, bo tutaj nie ma wody już. I tak to tutaj ma już trochę mniejszy zasięg, ale tak też jest dobrze. I teraz tak, jeśli tylko urośnie, to tamto się za chwilkę włączy, to nasze zwarcie. I to powinno wszystko, o, ścięło to. Jeszcze tutaj, o, więcej tego zasadzimy. Też takie potrójne. O, i teraz zobaczmy. Wszystko tutaj spływa. Niech to tylko zetnie. No, ścinać się. Co jakiś czas będzie właśnie tak ścinać i ta cała trzcina cukrowa będzie wpadać tam. No, za kilka sekund powinno się włączyć. No jak na złość, o. I to się wszystko ścina. Tylko że właśnie nie wszystkie zawsze wpadają. Ale oczywiście duża większość, większa większość wpada do tego. I tak to działa. Okej, to dzięki za oglądnięcie. Narka i do następnego odcinka.